W końcu po tylu latach nadszedł moment, na który czekaliśmy. Timeskip Boruto wleciał z buta od razu ruszając do akcji. Jest sporo do omówienia, nie jest też tak kolorowo i idealnie, także będzie kilka zarzutów. Zrobimy to bardzo podobnie jak z mangą Minato, czyli jako skrót i potem moje omówienie. Dzięki też wielkie dla wspierających, którzy mimo mojej małej aktywności są ze mną tak długo, ja to doceniam. A teraz sobie zaczynajmy. Pierwszy kadr to nasza nastoletnia, dość, no taka roznegliżowana Sarada, która kłóci się z, uwaga, oficjalnym ósmym Hokage, którym został Shikamaru, a obok niego stoi prawa ręka Konohamaru. Scena ma na celu raczej przypomnienie nam, na czym obecnie stoimy, czyli Boruto nadal jest złym wioski, który zniszczył pokój i wyeliminował Hokage wraz z żoną, ale Sarada przez cały ten czas próbuje wyjaśnić, że to niemożliwe, że trzeba dać mu szansę o tym wszystkim opowiedzieć, ale Shikamaru dość przytomnie mówi, że nawet jego rozkazy nie zmienią wściekłości ludzi wobec niego i misja jego egzekucji nie może zostać odwołana. Jest ona tutaj bardzo cięta, na tyle, że do wszystkiego wtrąca się też Konohamaru, próbując ją uspokoić. Aż w końcu ósmy stanowczo przerywa konwersację, mówiąc, że się martwi jej dziwnym stanem, a jeżeli w ten sposób chce zostać Hokage, to zostanie już na zawsze geninem. I tutaj pyskata Uchiha się odpala, retorycznie, ofensywnie pytając, czy to dlatego, że jej ojciec jest uznany za zdrajcę wioski, tak samo jak Boruto, dodając, że jej wzorem do naśladowania zawsze będzie siódmy, a nie Shikamaru, a wtedy już wychodzi kompletnie obrażona. Scenkę później ukazuje nam się Naruto i Hinata, którzy w tym wymiarze się nie starzeją. Ogląda ich Kawaki, o którego wyglądzie powiem w podsumowaniu. Następnie ważna rozmowa z Sumire Saradą, która kolejny raz przytacza nam wszechmoc Eidy, zmiany wspomnień ludzi i tego, że to one są postrzegane jako te dziwne i które się zmieniły, a nikt inny. Obie nie mają pojęcia, jak mają walczyć z tak chorą, przepotężną mocą, czują się bezradne, tym bardziej, że nie mają żadnego sojusznika. Tak więc teraz spotkanie z Eidą i Demonem, którzy jako pół ludzie, pół cyborgi najwidoczniej się nie starzeją. Demon wygląda na znudzonego tym, że Sumire z Saradą nadal się nie poddały i ciągle próbują wszystkich przekonać, że Boruto i Sasuke nie są zdrajcami, a muszą kryć się za tym powody. Eida przyznaje, że dzięki temu wszystkiemu, co się stało, była chociaż w stanie zrozumieć głębiej moc wszechmocy. Jednak niestety nie mówi nam jakiejś nowej, przełomowej rzeczy. Przytacza to, że jest to Shinjutsu, czyli grupa technik Otsutsukich, a akurat ta sprawia, że twoje życzenia się spełniają, a najwidoczniej życzeniem Kawakiego było być na miejscu Boruto, więc w kontakcie z nią wszystkie ludzkie wspomnienia zostały nadpisane. I co ciekawe, wszystko to mówi Saradzie i Sumire, tłumacząc, że nie ma sensu tego tłumaczyć ludziom, bo tego nie zrozumieją, a w tej chwili i tak nie potrafi tego odwrócić. Pyta też ich wprost, czemu one dwie są wobec tej mocy bezpieczne, bo przecież wszechmoc nie dotyka tylko Otsutsukich i jej rodzeństwa. Zastanawia się, czy czasem urok również na nich nie działa. I wtedy przychodzi do Sumire krótkie wspomnienie od Shikamaru przed tym wszystkim, który mówi jasno, że jeżeli ona to odkryje, to będą w wielkim niebezpieczeństwie, bo to jednocześnie oznacza, że mogą pokonać ich obu. Także obie udają przed nią, że to niemożliwie, bo każdy bez wyjątku jest w niej zauroczony, a ona to ostatecznie kupiła, chociaż z taką nutką niepewności, a już na pewno nie Demon, który ciągle obserwuje ich dość zabójczym wzrokiem.
Teraz spory hit, bo widzimy Kawakiego i Mitsukiego. Ten drugi mówi o Boruto, że pewnie nadal poluje na swojego przyjaciela, więc muszą się mieć na baczności, że musi chronić Kawakiego za wszelką cenę i wyeliminuje Blondasa własnymi rękoma. Kawaki odpiera, że niech robi, co mu się podoba, ale niech nie kręci się wokół niego aż tak bardzo, bo jest to przerażająco dziwne. Wtedy nagle Kawaki dostaje wiadomość za pomocą klanu Yamanaka, że w pobliżu wioski znaleziono oznaczenie Code'a, a na tę wieść Kawaki unosi się nad ziemią z taką manierą Ishkiego i leci w stronę Joninów. Następnie Mitsuki z ponurą miną mówi do siebie, cytując: jesteś moim słońcem, które oświetla mnie jak księżyc, prawda, Kawaki? Teraz czas na Himawari, bo ta całkiem mocno wyrosła, wyładniała i odbyła swój trening z Chocho bez użycia Byakugana. Idzie jej całkiem nieźle, ale przychodzący właśnie do nich Inojin z Shikadajem stwierdzają, że ten ostatni skok był złym wyborem, ale była to bardzo dobra walka i od razu widać, że jest to mała siostra Kawakiego. Tutaj wywodzi się mocniejsza rozmowa. Inojin pyta jej, dlaczego tak właściwie chce stać się silniejsza, a ona odpiera, że to nie tak, że musi być kimś potężnym i wie, że zostanie za to skarcona przez wioskę, ale chce być pomocą dla Boruto, co oczywiście cała trójka uznała za niesmaczny żart, sugerując, żeby przestała tak mówić. Ona tłumaczy się, że jest pewna tego, że nie zabił on jej ojca, że nie jest taką osobą. Ona czuje, że jej rodzice są gdzieś cali i zdrowi, a Boruto ma w tej chwili wielkie kłopoty. Teraz przeskok na kozackie oko Kawakiego, który pozbywa się oznaczeń Code'a na obrzeżach wioski. Dwójka shinobi, którzy są razem z nim, wspomina, że nawet w liściu mówi się, iż chodzą plotki o tym, że ostatni z członków Kary chce zemścić się tylko na Boruto, tworząc tysiące żołnierzy i w teorii to wioska powinna być bezpieczna, bo nie leży w jego interesie. Wtedy Kawaki bierze jednego z nich za szmaty, ale nie po to, żeby go skarcić, a dlatego, że wyczuł bądź zauważył, że ma on na szyi oznaczenie Code'a. Ten wtedy zdał sobie sprawę, że musi być ich więcej w wiosce, co od razu zakomunikował do Hokage. Co ciekawe, nazywając go Shika-chan, czyli tak bardzo przyjacielsko. Ich reakcja była jednak za późna, bo w środku wioski jedna z bestii stworzona z Jubiego wydostała się zza pleców jednego z shinobi. Alarm został natychmiast podniesiony, a potwór zdołał już zranić kilka osób. Natychmiast zjawia się tam Kawaki, broniąc kobiety i nokautując bestie, ale właśnie wszystkie one są pokryte oznaczeniami Code'a, przez co z jednego mogą wyjść ich tysiące. Na miejscu zjawia się też Sarada, a bestie zaczynają się mnożyć, aż wychodzi sam Code, który wygląda na to, że wiele się nie zmienił, oprócz tego, że możemy podejrzewać, iż blizna Boruto na oku tak bardzo mu się spodobała, że sprawił sobie dokładnie taką samą. Jest jak zwykle zadumiony i stoi badasowo na jednej ze swoich bestii, oznajmiając Saradzie, że przyszedł po Boruto. Tutaj dostajemy potwierdzenie, że minęły 3 lata, a Blondasa od tamtej pory nikt nie widział. Code przyznaje, że przez ostatnie 2 szukał go po całym świecie, ale już mu się to znudziło, więc skrzywdzi wioskę, żeby w końcu się wyłonił. I tutaj najlepsza scenka tego chapteru. Jak na zawołanie od tak po tych słowach Code'a pojawia się Boruto, deptając go po twarzy i sprzedając mu solidnego buta, dodając od razu, że to właśnie te jego obrzydliwe pomysły sprawiają, że dziewczyny od niego uciekają. Shikamaru natychmiast dostał o tym wszystkim informację i jest w szoku, powiadamiając wszystkich shinobi, aby obserwować, patrzeć na ręce Boruto, próbując wykryć jego intencje, ale priorytetem jest zajęcie się Code'em i jego oznaczeń. Tak więc na polu walki spotykają się Boruto, Sarada, Code, I Kawaki, który tylko powiedział, a więc się zjawiłeś, Boruto. I to jest koniec tak bardzo długo wyczekiwanego chaptera, a przede wszystkim timeskipu. Spodziewałem się trochę czegoś innego, w sensie nie zdawałem sobie sprawy, że od pierwszej sceny od razu zobaczymy timeskip i pod tym względem jest to trochę plus. Nagrałem cały odcinek na temat przewidywania, co ma się w tym chapterze znaleźć, ale niestety nie zdążyłem go zmontować. Twierdziłem tam, że mniej więcej połowa tego rozdziału będzie dotyczyć czasów teraźniejszych, jakiejś paniki w wiosce, próbie jej ogarnięcia, rozmowy Sarady z Sumire, pokazie, jak się czuje Himawari, może krótkiego ataku Koda i dopiero wtedy timeskip. Ale dosłownie to wszystko, co przed chwilą wymieniłem, stało się po nim. I jest to właśnie trochę plus i trochę minus, bo spójrzmy na to. Musimy uwierzyć, że Sarada od 3 lat tłumaczy ludziom, że Boruto jest niewinny, mimo tego, że ta rozmowa wygląda na całkiem świeżą. Padły tu słowa, które albo słyszała już setki razy i ciągle się powtarzają, albo dopiero teraz nowy Hokage cokolwiek jej powiedział. Trochę mi to tutaj pod tym względem nie pasuje. Lepiej by to zagrało, gdyby była to rozmowa jeszcze przed timeskipem. To samo Sarada, Sumire, Eida i Demon. Bo spójrzcie na to, minęły 3 lata, a my dostajemy rozmowy, które powinny zostać przeprowadzone 3 lata temu w ten sam dzień. Podejrzenia Eidy, tłumaczenia techniki, tłumaczenia Sarady i Sumire, to wszystko brzmi, jakby stało się co najwyżej kilka dni po ucieczce Boruto z wioski. Tylko że wyglądają one doroślej. Pod tym względem mi to nie pasuje, ale to też nie tak, że jest to niemożliwe. Muszą po prostu w takim razie przez ostatnie 3 lata prowadzić między sobą bardzo monotonne, bliźniaczo podobne rozmowy. Wtedy sprawa jest wyjaśniona, ale nie do końca mi się podoba. Co do wyglądu Sarady, to opinie są naprawdę różne. Z jakiegoś powodu Kishimoto chce być tak jakby bardzo na czasie, przez co wygląda ona jak taka dość typowa szesnastolatka. Dla mnie wygląda dobrze, ale rozumiem też, że u kogoś może wzbudzać jakiś niesmak. Co do Kawakiego, no to tego bałem się najbardziej. Te jego wczesne projekty wyglądały dla mnie okropnie, a jest to dla mnie bardzo ważne. Na szczęście nie jest aż tak źle. W kilku kadrach jednak poczułem takie wow, jak na niego patrzyłem. Nadal jest to taki cyberpunkowy gość, ale ma w sobie coś badasowego. Bez tego bym tutaj nie przeżył, jeżeli chodzi o jego postać. Za to Mitsuki jest po prostu czysto chłopem z bardzo chłodnym wzrokiem. Jest po prostu git i w sumie liczyłem na więcej. Code z tą blizną to totalny szef i ma pewnie ona swoją historię, o której sobie powiemy pewnie osobno. Szkoda tylko, że kolejny i kolejny raz jest gnojony po to, żeby pokazać, że ktoś inny jest jeszcze większym szefem. W tym przypadku był to Boruto, którego ani trochę się tutaj nie spodziewałem tak szybko, ale przyznajmy sobie teraz, że jest to główny bohater, na którego tyle czekaliśmy. On wygląda po prostu jak szef szefów i oby to szło w parze z charakterem. Jeszcze właśnie Himawari, żebym nie zapomniał, która dorosła, wzięła się do roboty, ciężko trenuje i mam wielką nadzieję, że to właśnie wokół niej sporo się będzie działo, że nie zostanie odsunięta na dalszy plan. Wtedy byłoby to totalne marnotrawstwo, bo mam przeczucie, że takie postacie jak Inojin, Chocho, Shikadai i inne drużyny dostały już tylko rolę gapiów, które czasem coś od siebie dorzucą. Tak jak to było w Shippudenie po arku Asumy, ale już w tej pierwszej serii Boruto było to dość sporadyczne. Tutaj wszystko dzieje się tak bardzo szybko. Wioska już została zaatakowana, Boruto już się pojawił, już spotkał się z Code'em, Saradą, Kawakim, także teraz może stać się wszystko. Podejrzewam, że brak Sasuke jest sprawką Code'a, ale o tym dowiemy się pewnie w następnym chapterze i mam też pewien pomysł wobec tego, co się stało. Jeszcze co do wybrania Shikamaru na ósmego, to szczerze nie spodziewałem się, że do tego dojdzie. Z prostego względu, o którym pewnie powiedziałem w odcinku na temat Tego, kto zostanie następnym Hokage. To było tak proste i oczywiste, że po prostu prawa ręka i ktoś, kto naprawdę się do tego nadaje, zostanie Hokage, że szukałem bardziej niekonwencjonalnego wyjścia. Jednak no tutaj właśnie bez kombinacji i nie mam co do tego żadnego problemu. Jest to dobra decyzja. I jeszcze właśnie ten Konohamaru wysoko postawiony jak ten taki symbol z głośnym nazwiskiem. Także niby chapter wprowadzający, a mamy wielki chaos i jeszcze więcej pytań niż odpowiedzi. Nie uważam tego rozdziału za jakiegoś giganta, ale był całkiem niezły. Jeżeli tylko następny wyjaśni nam kilka kwestii, to wtedy ocenię go jeszcze lepiej. Ciekaw jestem, jak wy go oceniacie, jak wam się to wszystko podobało, jak podoba wam się tempo historii, jak podoba wam się wygląd postaci, kto najlepiej, a kto najgorzej. Ja teraz przeprowadzka, a potem zabieram się za odcinek z przewidywaniami na następny chapter. Także widzimy się w komentarzach. Do następnego. Cześć.